Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj z wielką przyjemnością przedstawię Państwu kogoś, kto do nas przyjechał z Litwy, specjalnie dla Państwa. Jest to osoba szczególna, bo pedagog, poetka, działaczka polska na Litwie, prezes Stowarzyszenia Polaków Kiejdan, oddziału Związku Polaków yy, Lauda. Witamy brawami panią Irenę Duchowską. Poetycka strona działalności pani Ireny Duchowskiej. Autorka takich tomików jak Znak Issy, wydawca Staszowskie Towarzystwo Kulturalne dwa tysiące czwarty rok, Głos Laudy, Świętokrzyskie Towarzystwo Regionalne dwa tysiące piąty rok, Mój Testament, też Świętokrzyskie Towarzystwo Regionalne dwa tysiące szósty, Miraże, wersja polsko-litewska, ten jest wydany w Kiejdanach na Litwie, i Sentymenty, Świętokrzyskie Towarzystwo Regionalne. I myślę, że teraz czas, by pani Irenka ciut z tej swojej poezji Państwu zaprezentowała.
Ponieważ obecnie mieszkam na Laudzie, opisanej w Potopie Henryka Sienkiewicza. To są tereny nad rzeką Laudą, istniejące do dziś, istnieją naprawdę. Jak tak wyobrazić sobie mapę Litwy, to w centrum Litwy, między takimi miastami jak Kiejdany, Poniewież i Szawle. O Laudzie. I cóż to za Polak, co trylogii nie czyta i będąc na Litwie o Laudę nie spyta? Nie wie o tym, że tu polskość wieki przetrwała, pamięć o Kmicicu w legendach została. Lubicza brak na mapie, ale są wodokty Oleńki. Choć pałacu już nie ma śladu, zachował się kościół maleńki. Mitruny widać po drodze, pacunele dumnie witają. Na starym cmentarzu znani rodacy spoczywają. Szetynie mają mały dwór, kraj ten Miłoszem słynie. W parku rośnie jego dąb, doliny i sad Glinik. Nostalgia. Nostalgia. Uziemiona w centrum Litwy, myślą gonię do macierzy. Stale muszę staczyć bitwy, któż nostalgię moją zmierzy? Trzeba walczyć o szacunek, orła dumnie w duszy nieść, dbać o polski wizerunek, sercu syna oddać cześć. I jak żołnierz stać na warcie, bez strachu szkody karierze. Polskości broniąc zażarcie, los mój Panu powierzę.
Słomianka. Moja Słomianka, niegdyś zadbana rodowa siedziba. Już niewiele po niej zostało. Miejsce, gdzie stalo stodola, porosło pokrzywą. Sadzawkę zasypano i rosną w niej krzaki. Po studni źródlanej wody za gościńcem nie zostało śladu. Zbutwiał krzyż przy drodze, spilowano klon, polamały się ploty, znikły śliczne kwiaty. Chata zmurszała i jakby osiadła pod ciężarem lat. Dziś kłóci się z mą pamięcią. Tam już nie jest mój dom.
U źródła. Wracałam, jak na skrzydłach, do swojej Słomianki, rodzinnego gniazda, źródła energii. Tam dla mnie płakały brzozy, obiecały zakwitnąć paprocie, szumiał gaj za wygonem. Na kępie czerniały jagody, okalały polankę poziomki, lipy chroniły sad. Sadzawka lśniła od słońca, skrzypiał żuraw przy studni, wiosną klon dawał swój sok. Odurzająco pachniał jaśmin i bez. Za sadem na Jana dzieliły swe grona kwiecia akacji, brzęczały pszczoły z pasieki, fruwał bociek nad łąką. Jeż z rodzinką mieszkał pod płotem, mruczał kot, tuląc się do nogi. Łasił się pies, skowycząc radośnie. Tam dla mnie zawsze był ciepły kąt. Tak o swojej rodzinnej wsi Słomianka, gdzieś pod Wilnem, pisała pani Irena.
Sztandar. Jak długo starczy sił wytrzymać tę wspinaczkę? Zawsze pod górę muszę iść. Wiatr stale wieje w oczy. Coraz to jakiś kamień na głowę się toczy. Grozi lawiną zażartej nienawiści i złości, bo ze sobą dźwigam sztandar polskości. Amaryl. Kto myśli, że łatwo Polakiem dziś być na lądzie, niech tu zamieszka. O, gdybyż tu tylko tolerancji brakło. Razie mowa niepaństwowa do rodzonych dzieci. Zawadza nawet biało-czerwony amaryl.
Horyzonty. Droga ciernista, pełna wybojów, ostrych kamieni. Kaleczę się, padam. Otwieram oczy, w oddali łąka kwiecia. Czołgam się, podnoszę, by brnąć dalej, do horyzontu, chociaż jest nieuchwytny jak szczęście.
Ma ojczyzna. Ma ojczyzna to krzyże przy drodze, gniazda bocianie, łany zbóż złocistych, wierzby płaczące, białe lilie w jeziorach, lasy bogate w jagody i grzyby, tęcza w deszczu srebrzystym, stada żurawi na niebie, kolorowe drzewa jesienią, zaspy śnieżne zimą, wieże kościołów wileńskich, rodzina i bliscy, swojska mowa.
Jesteś, Panie, jesteś w nas zawsze, a my mozolnie Cię szukamy. Czujemy Twą obecność, ale nie zawsze się pojmujemy. Zapominamy o Tobie, gdy nic się nie dzieje, a Ty stale nas masz w swej opiece. Przemawiasz do nas w naszym sumieniu, a my staramy się go zagłuszyć. Wzniecasz żar w naszych sercach, a my lenimy się dbać o płomień. Pesymizmem niszczymy swe dusze, a Ty pomagasz dojrzeć światło. Grzeszymy, a Ty stale przebaczasz. Gubimy się, a Ty nas prowadzisz. Błagamy Cię i nas wysłuchujesz.
Brzoza. Lubiłeś brzozy płaczące. Dawały siłę, wiarę, natchnienie. Sen o białym koniu, szatach przewiewnych, synku malutkim na łące. Zrąbano brzozę, zaorano łąkę.
Czym jest? Czym jest życie? Krótką chwilą. Czym jest wiara? Pogodnym odejściem. Czym jest przyjaźń? Cieniem anioła. Czym jest miłość? Szczególnym blaskiem oczu. Czym są uczucia? Głębiną duszy. Czym jest wierność? Podstawą ufności. Czym jest ufność? Siłą przetrwania. Czym jest rodzina? Ostoją na dobre i złe. Czym jest praca? Lekiem na rozpacz. Czym jest twórczość? Nieszczęśliwą miłością. Czym jest poezja? Melodią serca.
Czym jest uznanie? Zyskaniem szacunku. Czym jest kariera? Krótkotrwałym błyskiem. Czym jest sława? Kolekcjonowaniem wrogów. Czym jest zazdrość? Własną nieudolnością. Czym jest tortura? Bezwzajemnym uczuciem. Czym jest uraza? Wrażliwością krzywdzonego. Czym jest złudzenie? Poczuciem szczęścia. Czym jest problem? Wytwórnią wyobraźni. Czym są słowa? Pustym dźwiękiem. Oni. On ją pojął za żonę, ona mu powiła dzieci. On dbał o swoją karierę, ona dbała o dom. On szukał łatwiejszego życia, ona dźwigała na swych barkach szare dni. On zapomniał o obowiązku, ona wyrzekła się siebie. On skopiował kukułkę, ona musiała być lwem. On niszczył siebie i wszystko po drodze, ona czekała na zwykłe przepraszam. Do światła. Choróbsko wstrząsa, stopuje, wycisza. Daje czas na refleksję. Znaczy tak trzeba. Nic nie pomoże bunt. Raczej czas szykować się w drogę do światła.
Horyzonty. Droga ciernista, pełna wybojów, ostrych kamieni. Kaleczę się, padam, otwieram oczy. W oddali ułomka kwiecia. Czołgam się, podnoszę, by brnąć dalej do horyzontu, chociaż jest nieuchwytny jak szczęście.
To ja. Zdziwiłbyś się. To ja. Już tyle lat minęło, a dla mnie jesteś taki sam, jak w ten wieczór, gdy swym czułym dotykiem pieściłeś brzózkę. Na ustach miałeś błogi uśmiech, rozmarzone spojrzenie. W bujnych falach twych włosów igrało zachodzące słońce. Wieczorem razem słuchaliśmy rapsodii miłości. Będąc w wojsku, prosiłeś, bym jej słuchała za ciebie, bym wybaczyła i wróciła. Ale już było za późno. Dziś siedzisz przede mną na koncercie już nie sam, a ja słyszę echo rapsodii. No i ostatni kwiat paproci.
Przez całe życie szukam kwiatu paproci, którego jeszcze nie widział nikt. A ja marzę, jedyna wierząc, że tylko dla mnie będzie kwitł. Dziękuję.